Witam Państwa, znajdujemy się na plantacji odmiany MALUNO w okolicach Kalisza. Plantacja sadzona około tydzień temu, czyli dziesiątego grudnia. Jak Państwo widzą, jest ona już dość mocno zaawansowana. Szanowni Państwo, z odmianą MALUNO jest tak, że ona bardzo lubi aktywny klimat, dlatego ważne są prawidłowo przeprowadzone pre-nighty. Dość istotne jest to, aby ten pre-night wynosił minimum sześć stopni. Wtedy będziecie Państwo mieli właśnie takie grona, jak, jak pokazywałem przed chwilą. Tak jak Państwo widzą, rośliny naprawdę są bardzo w, w fajnym wigorze, intensywnie rosną i mimo tego, że są dość krótko na szklarni, widać tutaj bardzo, bardzo ładny wzrost tych, tych roślin. Rośliny te są już po szczepieniu na wirus mozaiki pepino, dlatego są nieco ciemniejszego koloru, wydają się takie smutne. Jest to naturalna reakcja rośliny na, na tą szczepionkę. Proszę zwrócić uwagę, że grona są już ładnie wykształcone, ładnie wygięte. Są też miejsca, gdzie grona zaczynają się otwierać. Także lada moment trzeba będzie na szklarnię wpuścić pierwsze ule z trzmielami. W wierzchołku widzimy już drugie zawiązane grono. Widoczny też jest delikatny fiolet, który mówi nam o prawidłowej strategii schładzania i temper- prowadzenia temperatur.